Nie wiem, czy to mówić teraz na tym live'ie, może jakiś inny osobny zrobię, bo się dowiedziałam, zabrałam tutaj e, e, moich e, niby kolegów, zabrałam na imprezę taką naprawdę super imprezę, e, bo mm, zarejestrowaliśmy się na targi, dostaliśmy zaproszenie z Adrianem i zaprosiłam tutaj moich dwóch kolegów, e, no niby kolegów, bo okazało się, że to jest świnia po prostu, ten Hebusz to jest jakaś po prostu świnia, ostatnia świnia, po prostu y, y, ten facet ma po prostu syndrom jakiś, jakiegoś kontrolera, jakiegoś kurwa piewcy, nie wiadomo kogo, bo to jest po prostu e, nie dość, że prowadzi pogrzebowy zakład trupiarz, to jeszcze się interesuje i niszczy ludzi. Jest pedałem, e, e, jest pedałem, on jest, on jest e, e, pedałem, a nie żadnym hetero. I to jeszcze strasznym, do tego z wytrzeszczem. I zaczął się wytrząsać tutaj na mnie, na jakimś live'ie, co mi powiedzieli, że ja podobno jakieś torby wyniosłam z tego, tego. Owszem, jeżeli mi zaproponowali, że dadzą mi parę pierogów, to dlaczego miałam nie wziąć, jak mieli wyrzucić? Nigdy u mnie w domu brudno nie było, u mnie można jeść z podłogi, owszem, mam mało miejsca, bo mam jeden pokój, ale to nie znaczy, że tu jest brudno. I ma, nie mam szafy, więc wszystko mam po prostu spakowane w tym i wyciągam po prostu torby, te, które potrzebuję na dany sezon i, i, i tak żyję, bo mam małe mieszkanie. A tutaj nie jest brudno i, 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 i dom mam w Szczecinie, a w Szczecinie jest braciszek. Co mam zrobić? Zaczął tutaj o mnie nadawać, że jakieś torby wyniosłam. Jakie torby? Mieliśmy iść na basen, miałam torbę, ma, miałam torę, koszyk i, i torbę z kostiumem i dostałam taką torbę jakąś tam z tego eventu, jakieś smycze i, do tego, jakieś na pamiątkę i, i dostałam od pani te pierogi, które podgrzałam i co w tym złego? Niech on się zajmie kurwa sobą, jebany. Ile ludzi już kurwa zabił, nie wydał zwłoki w ogóle. To jest po prostu dwa pedały, nie dość, że ich zaprosiłam tutaj do domu swojego, nie do domu, bo on u mnie w domu nie był. On był, yy, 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 tutaj ochroniarz go nie wpuścił nawet, on tutaj nie był, był Darek kiedyś przyniósł i był tylko w kuchni. Tutaj nie był, on nic tutaj nie widział. Jedynie co mu powiedział. Nie wiem, czy ktoś tam widzi, ogląda te jego live'y jebane.
W Dune, no tak, ja też. Yy, wiecie co, bardzo pracowicie, bo mus, muszę oczywiście po to, żeby coś powiedzieć albo napisać, muszę coś poczytać, coś wiedzieć. Yy, tutaj się dowiedziałam, bo mi zaczęli wysyłać, co on tam na, nagadał na jakimś tam live'ie. Nie słuchajcie w ogóle tego zjeba, bo to jest chory łeb po prostu, to jest gnida, yy, yy, no, no, no parchaty, obrzydliwy, kurwa, ryj z obwisłymi spodniami, yy, yy, z tym wyciągniętym swetrze. Jeszcze go wzięłam na taki event, gdzie byli architekci i, i w ogóle wspaniali ludzie, artyści. Oglądaliśmy i łazienki, i w ogóle wszystko. On tutaj jakieś lajfy robi, kurwa. Niech on się ode mnie odczepi, niech nie nadaje. Wiecie co? Pedały nie, nienawidzą kobiet i chcą je tylko używać i wykorzystywać. I ten śmieć e, zniszczył Kononowicza, bo robił z nim lajfy, a teraz ten człowiek nie ma co jeść, bo go okradł ze wszystkich pieniędzy, a do tego prowadząc firmę pogrzebową, e, e, oszukał i nakradł tyle od ludzi, że to głowa mała. Bo mi tutaj dosyłają teraz, więc ja się dowiaduję, co to za gigant jest. Zwykła menda.
Tekst Bartek Kukiel. Czytał Piotr Borowiec.
Tak, patoszczur i wykorzystuje, jak ktoś jest znany albo ma zasięgi, to gdzieś tu blisko się musi pojawić, żeby ten. I tu kontrolę przeprowadza, co kto powinien. Że ja siedemdziesiąt lat prawie mam teraz co? Gdzie mam pójść? Do pracy i po co? Przepraszam. Ja się cieszę, że ja żyję, że jestem zdrowa. On mi nie będzie tutaj mówił, co ja mam robić, debil. Pewnie powinnam w tej chwili mieć koncerty i mieć pieniądze z, z koncertów, z, e, z reklam, z internetu, z, e, z życzeń. To jest moja praca. Art and business. Niech on się weźmie do pracy. Zajob. Tak, chyba tak. Myślę, że się przyjaźni z Rafalalą. Myślę, że to wszystko jest jedna paczka. Zjebów, patozjebów, patoszczurów, psychopatozjebów. Oni będą mówili prawie siedemdziesięcioletniej kobiecie, co ma robić.
You wanna go down fighting?
Co pije herbatę tą yy, Nesty.
I rozmawiam teraz przez telefon, bo zadzwonił do mnie kolega ze Szczecina, przyjechał mój były chłopak taki, Marek z Niemiec. No i rozmawialiśmy trochę przez telefon i tam coś tam ktoś do niego zadzwonił i przerwał. A ja mówię, dobra, ja oglądam film, bo bardzo ważny ten film, piękny film, bardzo mi się podobał i w ogóle Butler jest w nim po prostu wyjątkowy. Nic nie sądzę, w ogóle nie, nie mówcie mi o tych ludziach, bo ja zaraz histerii dostanę i zacznę krzyczeć.
A jak to wszystko sobie wymarzysz, to Allegro Your Season. Wybieraj spośród
Tak, to wszystko jest, to wszystko są yy, znajduchy, bez wykształcenia, wycieruchy ze szkół specjalnych, złodzieje. I oni coś do mnie mają, do kobiety, która robiła czujniki do klocków hamulcowych, anteny satelitarne na y, sali operacyjnej. Pracowałam y, jako technik elektroradiologii przy angiografiach, y, teledyski robię, gram, y, jestem influencerką, y, celebrytką. No już czym ja nie jestem, to naprawdę. Żeby się jeszcze czepiać. Nie wpuszczę kurwy tutaj, już ochroniarz go od razu, jak tylko wszedł w drzwi, to powiedział, że nie, absolutnie tylko do dwudziestej drugiej, a ja go nie wpuszczę na pewno.
Kupujesz, to czas na oszczędności.
Tak, wykorzystał pa- mnie jak Elvisa, tak.
I darmowe dostawy. Kup Smart na
Też tylko na okrągło pracuję, pracowałam, żeby utrzymać rodzinę, żeby utrzymać córkę, żeby utrzymać męża, żeby utrzymać rodzinę, żeby mamie pomóc, żeby tacie pomóc. Co ja jestem jakaś? Służebnica pańska?
Tyłem wydaje się trudna. Ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel pod prysznic Old Spice trzy w jednym, by nadać męski zapach jak...
Tak, manipulacja medialna, bo tam też z tego T V N-u, teraz nie wiem, coś tutaj w tej telewizji Republika, też coś mojego nadali, nie wiadomo z jakiego powodu, a co ja mam z tym wspólnego?
Fundacja T V N. Ponad dwanaście lat jesteśmy razem.
No nie było, bo, bo yy, nie było pieniędzy, nie wiem, tam prezydent nie, do, nie dołożył i nie było.
Życie.
Nie kupowaliście biletów, to nie było koncertu, ja powiedziałam. Tak samo jak te prywatne koncerty robiłam. Mówię, kupujcie bilety i te drogie, żeby się koncerty w ogóle odbyły. Nie, po trzydzieści złotych oni wzięli, czy po, po ile. A później nie było na nic. A wszyscy przy yy, yy, poczęstunku stali.
Jutro o dziewiętnastej trzydzieści Azja.
I w czym mam jeszcze tu udział wziąć? I w tańcu z gwiazdami, z twarz znajomo. I co mam jeszcze zrobić? Pomachać ogonkiem?
Cierpi na to między innymi Bruce Willis, a Polacy są pierwszymi na świecie, którzy
Ja jestem szczęśliwa, że jestem zdrowa.
w leczeniu demencji.
Muszę zrobić badanie, wyniki.
Ale w domowych kapciach.
Ja się cieszę, że ja żyję.
Oprócz tego ikona filmu i mody Cara Delevingne o zawodowych inspiracjach.
Dzień dobry T V N. Jutro o siódmej czterdzieści pięć.
No, film mogliby nakręcić, mo- można by było zrobić film.
Marzysz, by
No właśnie, bo serce właśnie o to chodzi. Ja muszę jeszcze na to umiarowienie iść, czego się boję. Nie wiem, zastanawiam się po prostu.
T V N kropka P L ukośnik casting.
Bo biorę lekarstwa jakieś tam, biorę betalok i, i ten, i Xarelto i czuję się dobrze w tej chwili. Tak jakby mi nic nie zagrażało, no ale
Nazywam się Emily Penn.
I've spent over a decade sailing around the world studying plastic pollution.
Od dekady żegluję po świecie, by badać zanieczyszczenie wody plastikiem.
I discovered that the majority of plastic in the ocean is microplastics,
Odkryłam, że oceany zanieczyszcza głównie mikroplastik,
medytować, dobrze.
barely particles.
ledwo widzialne cząsteczki.
And they're actually everywhere, in the water we drink, the food we eat, and the air we breathe.
Są wszędzie. W wodzie pitnej, w jedzeniu i w powietrzu.
It's been shown that now plastic,
Badania pokazały, że
Nie wiem, coś tam zamieścili. Jakiś mój, mój stary wywiad.
nawet w łożysku.
and it's still unclear.
Wciąż
Bez mojej wiedzy, bez mojego, bez mojej zgody. Teraz ta powódź, przecież to, przecież to straszne, to co się teraz dzieje, ten rząd, co oni wyprawiają.
unikać plastiku. Używam szklanych filtra do wody.
Masakra po prostu.
Making sure we use natural fibers for things like curtains and
Wybieram tkaniny z naturalnych włókien.
There are many
Możliwości jest dużo więcej.
It's time.
Czas działać.
No, był koncert. Mieliś, mieliście okazję w dworku biesiadnym ze mną spędzić trzy dni. Był zorganizowany. To, żeście nie zapłacili, nie było.
Darmowa dostawa z Amazon kropka p l. Oryginalna rozrywka. Wszystko za czterdzieści dziewięć złotych na rok w Amazon Prime.
Posprzątane. Super. Kto dostanie ten nowy smartwatch?
Piękna pogoda u was w Krakowie, u nas leje. Nie wiem, nie poszłam dzisiaj, bo nie chcę po nocy wracać, bo później jest dopiero od godziny drugiej dwadzieścia dziewięć kolejka, a zanim do domu dojadę, to jest czwarta. To ja nie mam siły tak całe dnie i w ogóle i w tamtym roku, pamiętam, się przeziębiłam, to dwa tygodnie się leczyłam.
Oszczędności.
Muszę niestety dbać o zdrowie w tej chwili i tyle.
I darmowe dostawy. Kup Smart na rok i oszczędzaj średnio sześćset złotych rocznie z darmowymi dostawami i zwrotami lub wypróbuj za darmo i ciesz się dodatkowymi oszczędnościami. Jak tak, to Allegro.
Każdy rodzaj zębów zasługuje na idealne, a przy tym delikatne czyszczenie. Okrągła główka naszej szczoteczki
I że on mnie załatwi. Ja pierdolę, co to za kurwa typ.
Szczoteczka manualna. Masuje też
Jeba, jebany misjonarz, kurwa.
sto procent czystsze zęby i udowodniona ochrona kodem i zyskaj pięćdziesiąt procent rabatu na końcówki.
Żeby zdechł jeszcze dzisiaj. Nie dość, że zaprosiłam, nażarł się, napił się, nakręcił jakiś live'ów, podobno ludzie mi później powysyłali materiały, co on, co on, co on gadał. Kononowicza to załatwił tak, że w tej chwili zdycha.
Sponsorem programu jest
Jakąś El, Elkę, nie wiem, nie znam, Gawi, nie wiem, nie, nie znam tej osoby, ale też tam jakieś sytuacje są. Nie wiem, nie chcę mieć do czynienia z tym towarzystwem. No nic, ja wam życzę miłego wieczoru, bo ja chcę jeszcze porozmawiać tutaj z Tatkiem i z Markiem. E, tutaj na tym, na Messengerze, bo przyjechał, albo na e, Whatsappie. Serdecznie was pozdrawiam, film bardzo dobry. No dzisiaj zresztą w ogóle wiec o Monolit znowu film, jaki to będzie film? Monolitu to też bardzo dobra wytwórnia i na pewno będzie jakiś dobry film. Ale to polski chyba. Tak. Polski Instytut Sztuki Filmowej. No jakiś dobry, no na T V N. Dobra, pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj jest dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy ee, września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ja tutaj już naszykowałam sobie ubranie w, na tym, na, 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 na łóżku położyłam, bo miałam iść tam na ten, no ale to nie ma sensu w deszczu i później po nocy wracać. Heaven. Heaven? To to za film jakiś polski? Heaven in Hell. Z Boczarską i tym Włochem. Też dobry film. Pozdrawiam was serdecznie, Izabela.